Didu, didu, didu. Gracjan Roztocki, fakty, czyli co u mnie słychać. Didu, didu, didu. Cześć, tu mówi Gracjan Roztocki. Witam Was w piątej części faktów. A dzisiaj powiem o różnych wydarzeniach, zdarzeniach. Pierwszym wydarzeniem to jest to, że już nie mam swojego menadżera. Zerwałem z nim umowę, ale współpracować z nim będę dalej i oczywiście dalej będzie mi w pewnych rzeczach pomagać i pewne rzeczy za mnie załatwiać. I tutaj jest taki duży artykuł o mnie. Jest tutaj w ogóle, to jest przepis na internetową gwiazdę i jest tutaj ogólnie powiedziane o gwiazdach internetu, również jest i o mnie, jest napi- napisane, tutaj jest moje zdjęcie, tutaj też jest moje zdjęcie, no i tutaj są, jest napisane o mnie, Grac, trzy pytania do Gracjana Roztockiego, gwiazdy YouTube. Tutaj jest artykuł o gwiazdach internetu. Gwiazdy internetu i jest również i o mnie artykuł. I tutaj piszą właśnie styl życia, wysypisko talentów w sieci, gwiazdy internetu, ich popularność w społeczności internetowej będzie rosła, internaci, internauci wykreują je sami, po co to robią. No i jest właśnie tutaj napisane również o mnie, o różnych innych gwiazdach internetu, ale również o mnie. Ostatnim takim przykładem jest Gracjan Roztocki, czterdziestoczteroletni cukiernik z Krakowa, którego piosenki i teledyski samodzielnie napisane i nagrane obejrzało kilkaset tysięcy użytkowników sieci. I to jest właśnie o mnie artykuł Gwiazda YouTube. Także serdecznie zapraszam do przeczytania tego artykułu. Natomiast inne takie sprawy, no to takie różne są czasami śmieszne, czasami mniej śmieszne zdarzenia, jak na przykład czasami ym, ym, ktoś mi robi żarty na przykład y, i na przykład y, obiecuje mi załatwienie jakiegoś koncertu, a tymczasem później okazuje się, że to tylko jest żart. No niestety na razie jeszcze w styczniu nie miałem żadnego koncertu. Mam nadzieję, że koncerty się rozkręcą. Na YouTubie, na YouTube teraz wrzucam właśnie film odnośnie mojego koncertu w klubie P R L, który się odbył dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące ósmego roku. No i myślę, że Jak ludzie obejrzą ten występ mój w klubie P R L-u, to sami nabiorą chęci zaproszenia mnie na jakiś inny do swojego miasta, do swojego klubu, żebym tam taki sam koncert zrobił. A teraz, jeśli chodzi o moje piosenki, to cały czas tworzę piosenki. Również zacząłem śpiewać też i piosenki innych y, ludzi, którzy mi teksty wysyłają, albo już takie też mam w planie zaśpiewać kilka piosenek takich już popularnych od dawna w Polsce. Zrobić takie kofery moje z y, znanych, sławnych przebo- przebojów polskich. I myślę, że takim teraz fajnym jakimś by było akcentem yy, z, yy, zaśpiewać kilka jakichś takich uryw, urywków nowych piosenek. Na początek może Kochaj, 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 kochanie mnie. Kochaj, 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 kochaj mnie. Kochaj, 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 kochanie mnie. Kochanie mnie, kochaj mnie. Kochaj, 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 kochanie mnie. Kochaj, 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 kochaj mnie. Kochaj, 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 kochanie mnie. Kochanie mnie, kochaj mnie. To była taka piosenka Kochaj, kochaj mnie. A natomiast jeśli chodzi o takie piosenki dowcipne, to właśnie ostatnio y, zaśpiewałem i zrobiłem i niedługo mam nadzieję, że ukaże się już na YouTubie i w ogóle w internecie moja nowa piosenka o pechu po prostu, jaki w życiu czasami nas spotyka. I piosenka brzmi tak. Jak nie urok, to jest sraczka, kiła mogiła i wykałaczka, bo w życiu prześladuje nas pech i już nie powiesz, że dobrze jest. La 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 la. La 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 la. Bo w życiu naszym rządzi pech i już nie powiesz, że dobrze jest. Jest też fajna sprawa, zamierzam współpracować, przynajmniej nagrać jeden, może dwa, może trzy teledyski yy, z takimi bardzo fajnymi dziewczynami. Gracjan Roztocki i...
Nonica.
I strażak! Co są w internecie pod nazwą Fajnowiejskie Tańce. Fajnowiejskie Tańce. I zamierzam właśnie z nimi zrobić teledysk mojej piosenki Pech. I zobaczę, jak to wyjdzie. Będzie chyba na pewno bardzo fajnie i zabawnie. Jak nie urok, to jest sraczka, kiła mogiła i wykałaczka, bo w życiu prześladuje nas pech i już nie powiesz, że dobrze jest. La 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 la. La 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 la. Bo w życiu naszym rządzi pech i już nie powiesz, że dobrze jest. I myślę, że ta piosenka zdobędzie bardzo dużą popularność. Pech i z udziałem fajnowiejskich tańców. Tak więc, że trochę urozmaicenia będzie do moich teledysków.
I myślę, że będzie bardzo fajnie to odebrane i będzie bardzo się dużą popularnością cieszyło wśród słuchaczy i wszystkich oglądaczy na YouTubie i w innych serwisach różnych w internecie. A jeśli chodzi o piosenki napisane przez innych autorów, to ostatnio zaśpiewałem piosenkę o Mazurach. Mazury, Mazury, przez wszystkich kochane, Mazury, Mazury, przez wszystkich lubiane, co roku przez turystów odwiedzane. Mazury, Mazury, przez wszystkich kochane, Mazury, Mazury, przez wszystkich lubiane, co roku przez turystów odwiedzane. To była piosenka o Mazurach. A też mam zamiar napisać piosenkę o U F O, również i też piosenkę o Polsce. Polska, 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 nasza ukochana Polska. I tak dalej to będzie. Pozdrawiam oczywiście wszystkich swoich fanów, pozdrawiam również wszystkich internautów, pozdrawiam również fajnowiejskie tańce i Wojtka. I y, myślę, że takim fajnym y, czymś by było zaśpiewanie fajnej piosenki. Stacyjka kropka net, stacyjka kropka net, to takie fajne radio. Stacyjka kropka net, stacyjka kropka net, to takie super radio. W internecie, w internecie jest to radio, wy to wiecie. Zapraszam oczywiście również wszystkich na moją stronę internetową, moją osobistą, przeze mnie osobiście robioną, budowaną. Moja strona internetowa to w w w kropka gracjan roztocki kropka republika kropka p l. Ale oczywiście można też wpisać y, gracjanek kropka p l albo rostocki gracjan kropka p l. I też ta strona się wyświetli. A mam też napisaną piosenkę o króliczku Pufisiu. Króliczek Pufiś, króliczek Pufiś, to takie fajne zwierzątko. Króliczek Pufiś, króliczek Pufiś, jest przez nas bardzo kochanym. Króliczku Pufisiu, króliczku Pufisiu, ty jesteś jak misiu. Króliczku Pufisiu, króliczku Pufisiu, ty jesteś jak misiu. Dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas, za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na następną część faktów. Na razie, cześć, pa pa!
Didu, didu, didu. Koniec. Produkcja Gracjan Roztocki. Didu, didu, didu.
To na razie, cześć, pa pa! Wszystkim pa pa! Zapraszam na szóstą część faktów.